Electronic Arts się sprzedało inwestorom z Arabii Saudyjskiej za 55 miliardów dolarów. Plotki na ten temat krążyły od kilku dni, ale EA właśnie oficjalnie ogłosiło, że transakcja wejdzie w życie, a strony doszły do pełnego porozumienia. Na jego mocy Electronic Arts w 100% przejdzie w ręce konsorcjum składającego się z trzech podmiotów: Public Investment Fund, w skrócie PFI, Silver Lake Management oraz Affinity Partners. Ten pierwszy podmiot jest ściśle związany z władzami Arabii Saudyjskiej. PFI to fundusz zarządzany przez Mohammada bin Salmana, następcę arabskiego tronu, obecnego premiera i realnego przywódcę państwa arabskiego. W portfolio ma on już od dłuższego czasu także udziały w Capcomie, Meta, Boeingu, Uberze, Disneyu, Take-Two, czyli właścicielu Rockstara, a także Nintendo, Embracer Group oraz Activision Blizzard. Silver Lake Management i Affinity Partners to z kolei podmioty głównie amerykańskie. Na czele tego drugiego stoi Jared Kushner, zięć Donalda Trumpa, czyli obecnego prezydenta USA. I co ciekawe, PFI ma w jego firmie od kilku lat już znaczące udziały. Co to wszystko w praktyce oznacza? Zarząd EA wydał na transakcję oficjalną zgodę, warunki zostały ustalone, teraz rozpoczyna się więc formalny proces, który według komunikatu EA ma potrwać około 18 miesięcy. Pełne właścicielstwo ma przejść w ręce nowych podmiotów w pierwszym kwartale 2027 roku. Wraz z zakupem EA, Arabowie oraz pozostali członkowie konsorcjum staną się właścicielami wszystkich marek oraz zespołów należących do Electronic Arts. Od teraz arabskie, przynajmniej częściowo, będzie więc EA Sports i ich EA FC, BioWare i Dragon Age, Maxis oraz Simsy, DICE oraz Battlefield, Criterion oraz Need for Speed i wiele, wiele innych serii oraz brandów, które przez lata tworzyły historię gamingu.